Tararam. Tararam. Da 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 dam. Siemano ludzie, tutaj Hantaa. I jak obiecałem, nowy materiał! Dzisiaj gramy w GTA 3.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl.
Boom, headshot. No nie, nie headshot, bo żyjemy dalej, no ale tak.
Small time.
Gramy dzisiaj w GTA 3. To jest początek mojej serii związanej z GTA 3. Nie będziemy się tu zagłębiać, może wiecie, w szczegóły, fabułę to ja wam mogę skrócić. Tak, więc jesteśmy sobie takim oto facetem. Mamy na imię prawdopodobnie Clyde, coś, czego się dowiedziałem niedawno dosyć. Jedźmy. I tak jak widzieliście, tam jest na początku ten filmik, zostaliśmy postrzeleni przy tam napadzie bankowym, ta laska nas zdradziła. I co, zostaliśmy uwięzieni, ale była taka jakaś akcja, że jak jechaliśmy furgonem wojskowym właśnie, znaczy policyjnym, przepraszam, z tym właśnie kolesiem, który siedzi z tyłu i siedzieliśmy sobie w furgonetce policyjnej i z jeszcze jednym dziwnym osobnikiem, Tivolt Graf Train 2 Demo, co? Tivolt Graf coś dziwnego, nie wiem w ogóle co to jest. Tak. No, zmieńmy ciuchy, bo tak nie będziemy na pomarańczowo chodzić. A ja też wolę jakoś na czarno na przykład. Uwaga. I mój bohater będzie miał czarną kurtkę. A, dobra, wiem o tym. Myślałem, że wyjdzie teraz, no, spaliłem. No, jest czarna kurtka, dobrze. <laughs> Okej, słuchajcie, i co dalej? No jechaliśmy sobie tym furgonem, ktoś nas tam napadł na ten furgon, żeby wyciągnąć takiego dziadka, który tam jechał z nami. A my tam przez przypadek, no też sobie uciekliśmy, znaczy przez przypadek, no przy takich okolicznościach, a nie innych. No tutaj zawieźliśmy kolesia, tak jakbyśmy nie mogli przejść na nogach, nie? No. I co? Koleś został sobie tam uwolniony, a my tam korzystaliśmy z okazji, wyszliśmy sobie, ale tam wyrzucili jakąś bombę, czy kij, wie co, to wyglądało strasznie śmiesznie i wysadzili wtedy przez to most i teraz jakaś tam, chyba jesteśmy odcięci od jakiejś tam części miasta, czy coś takiego. No mniejsza. Było to dziwne już. Tu sobie jakiś wieku. Sobie ten wieku. Pick up Misty.
A Misty to dziwka. Bo kogo niby gangster ma odbierać? Przepraszam bardzo, kogo gangster miałby odbierać? Taki gangster na posyłki, jakim teraz jesteśmy, odbierać z jakiejś tam kliniki. No dziwkę. Chodźże tu. The fuck. Ostatnio jak byłem u T-Volta, to grałem w Saints Row the Third. I tam jest taka jakaś książka świętych, czy coś takiego. O, już mamy dwie gwiazdki, nieźle. Książkę Bad Fellas? Boże, co to za nazwa. Mamy książkę świętych, w której to jest taki... Jakby to nazwać. To jest a, wiem, no to są takie dodatkowe misje po prostu, nie? Przepraszam, że tak właśnie myślę za długo, ale próbuję się skupić też na tej grze. I mi ucieka temat przez to. Jakieś tam dodatkowe misje na tam porwanie kogoś, albo zabicie kogo, no nie, zabicie jakichś tam gangsterów. Jak fajnie śmiesznie chodzi tyłem. Plum, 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 plum. Raz, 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 raz. Tu, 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 tu. Skok. No, idziemy zapisać grę. To jest taka... Tutaj sobie napiszemy. Miałem dodatkową misję uprowadzić pojazd, zabić kogoś i tak dalej. I jest motyw taki, że trzeba zabić kolesia. Weźmy ten opisał. Zabić kolesia jakiegoś tam, a żeby go... Tam są takie warunki, które trzeba spełnić, żeby kogoś zabić, na przykład, nie wiem, na lotnisku był jakiś gość, którego trzeba było zabić, no to najpierw trzeba było na tym lotnisku, ała, porwać co? Wózek bagażowy. I wtedy się pojawił, tak? No tutaj na przykład... I teraz właśnie jest motyw z grubą dziwką. Trzeba było pojechać do danej dzielnicy i porwać grubą dziwkę, żeby pokazał się jakiś tam... O, policjant. Aha, ja tu mam wysiąść, cholera. I żeby się pokazał... O, mam pistolet, ale świetne. No, żeby się pokazał tam ten gangster do zabicia. I jeździłem po tej dzielnicy chyba z pół godziny albo godziny i nie mogłem żadnej grubej dziwki znaleźć, no. Wszędzie się toczą te dziwki, ale i tam ich nie było, no po prostu straszne gówno.
New high on the street. Goes by the name of Spank. Some wise guy's been introducing this trash to my girls down Port.
No dobra, jakiś tam koleś się wkurzył na kogoś tam innego. I teraz każe kogoś tam porwać czyjś... Co to jest? A, żebym sobie wziął kij baseballowy. Tak. No bo przecież ja nie mam. Żeby... Trzeba tu będzie... Trzeba tu będzie pojechać po jakieś auto i je przemalować i ukraść, no coś w tym rodzaju, no takie trochę bez sensu.
Cabron! Ukradnij auto i przemaluj je dla mnie! Wszyscy tacy ten, no to niby Chinatown, a wszyscy z włoskim akcentem gadają, to jest dziwne. Znaczy, no, z włoskim albo takim meksykańskim. Gdzie ja jadę? To nie tu. Znaczy tutaj będzie za chwilę. Trzeba będzie misji zawieźć. Oż, fuck. Co za głupie gówno. Zmienię sobie kamerkę. Właśnie pokażę wam, jakie tu są kamerki. Możemy sobie zmienić na taką. Strasznie dużo kiedyś grałem na takiej kamerze w ścigałki. I tylko tak coś widziałem. Tu jest koleś, który chce nas zabić. <laughs> Dobra. Bierzemy sobie inne auto. I patrzcie teraz, pokażę wam jeszcze. Można tak, można mieć taką gangsta kamerę. Taką Vice trochę. I można mieć taką. Można mieć widok izometryczny, co jest po prostu genialne. To jest genialne posunięcie ze strony Rockstara, że można sobie przełączyć na widok izometryczny, czyli powrócić po prostu do korzeni GTA, do GTA 1 i 2, które były właśnie izometryczne. Jezu, jak to się ślizga. Ja nic nie widzę. Gdzie ja? Kurde. Co ja jadę? Dobrze, to idzie do Pay and Spray, bo... Fakt, jest jakaś... O, dziura! The hell! Co to miało być? Jakaś zajebista dziura tam jest. Gdzie ja się w ogóle zapuściłem? <laughs> Fuck. Muzyka klasyczna? Co za gówno. Jak ja mam to zmienić teraz? A tym. Nie lubię. Niech będzie coś takiego. Gdzie to zasrane Pay and Spray jest? Tu jest. Dobra. Minąłem. Jedziemy tyłem. Ha, wiedziałem, że jak nacisnę to, to mi wiedzie, ale to jest debilne sterowanie, tego się nie da zrobić. Dobra. This time it's free. Arigato, cabron. Dobra, jedźmy. Metro nawet tu jeździ górą. Fajnie. Ciekawe, czy będzie się dało tym pojeździć, albo porwać to czy coś. Bo w GTA 2 się dało tym jeździć. Trzeba było poczekać na stacji, wsiąść sobie i można było tym jeździć. Znaczy, no, jeździć na zasadzie to jeździłam razem z tym. <laughs> No wiedź tam, kuźwa. Dobra, wjechałem. Nie, to... Debilne, trzeba wychodzić tyłem za każdym razem, no ale trudno. Taka optymalizacja.
Dobra. Teraz trzeba będzie wziąć Misty i ją zawieźć z powrotem. Znaczy nie z powrotem, tylko do jakiegoś tam gościa innego. Który też da misję. Kota zabiłem, co? Słyszeliście ten... To takie ten... Kurwa mi się... O, przeskoczyłem! O, zajebiście. Jedź! Strasznie się wolno zbierają te samochody, naprawdę. Dobra. Jedziemy po misję. Drive Misty for me. No, nie wiem. Już to po prostu... Nie chcę was męczyć tymi wszystkimi rzeczami. Chciałem tak naprawdę... Nie wiem, czy będę... O fuck. Nagrywał w całości, całą grę, bo chciałbym po prostu... Co innego, że samemu chciałbym sobie chwilę pograć w to, tak? A wam w sumie chcę pokazać grę, więc pewnie będę wam pokazywał misje te fabularne. Czy coś. No to na razie muszą być fabularne, bo innych nie ma. Ale głupi jestem. Miałem tutaj wsiąść, miałem zaklaksonować na nią. Ja jeszcze muszę podjechać. Rusz się, dziwko! A, fuck. <laughs> Co ona tak wolno lezie? Dawaj! Ach, on się ziewa.
Working regular for Luigi now, huh?
Tak, więc jakieś tam, wiadomo, takie luźne rozgrywki. Może no, raczej będę sam prowadził sobie takie, nie wiem, luźne rozgrywki na zasadzie zwiedzania sobie miasta, robienia jakichś tam, nie wiem, znajdziek innych takich rzeczy. Nie wiem, czy coś takiego tu jest, pewnie tak. A wam będę, nie wiem, pokazywał pewnie główne misje fabularne. Żeby iść do przodu, iść do przodu, iść do przodu. Bo chcę wam pokazać porównanie wszystkich tych gier de facto. W sensie całej serii GTA. Trochę to zajmie, ale jednak. No chyba, żebyście chcieli coś innego. Na zasadzie, żebym ponagrywał jakby po jednym odcinku z każdej z tych gier. Dla szybkiego porównania, a później, nie wiem, dokręcać kolejne, chociaż nie wiem, czy to tak będzie. Myślę, że raczej bym wolał wam pokazać teraz GTA 3 i sobie będziemy tam po kolei jakby iść tymi grami, tak? Nie wiem, co pójdzie następne, jeszcze się zastanawiam, ale też na chwilę trzeba będzie spędzić przy tej grze.
Am I gonna get to play with your big ends again?
I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right?
A jestem niemową. Właśnie, bohater nasz jest niemową. To jest dosyć śmieszne, choć już wam o tym mówiłem.
No dobra. Aha, od 5 do 21. Wtedy ma tylko pracę. To pewnie to będą... To jak ma tak ustalone, no to w takim razie to nie będą na pewno fabularne misje. Ups, dziwka.
All right, that was whatever with Good Thing.
Prysła. Albo pękła. Tak to przynajmniej brzmi.
That band is gonna be huge.
Przełóżmy sobie kamerę na izometrię. Oh yeah.
Here's a song you're not gonna find anywhere else.
Oh yeah. Boom. Headshot.
Except on one of the other 800 stations owned by Love Media, our sister stations.
Za dużo Rojo ostatnio.
Rock and roll!
Czy nawet nie, że filmików Rojo, tylko osoby Rojo.
It's Hit Radio.
W moim życiu. Zaczynam przejmować jego teksty. Kuźwa, nie to. No jedź, kuźwa! Dobra. Luigi! Pump Action Pimp.
Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Ammu-Nation opposite the subway.
Ammunition! Nie, to akurat nie było to. W Ammunition, no to w San Andreas, pamiętam, jest. O, jaki fajny samochód przyjechał. Ale co na pewno, ja wiem, co chciałem. Że w tym, taki bardzo fajny tekst jest z GTA 2, jak się tam zapisuje grę, trzeba po prostu wejść w taki budynek jakby. I wtedy taki lektor krzyczy: Hallelujah! Another soul saved! Ale wam to pokażę kiedyś na pewno, jak zagramy w to. No dobra, mamy tu Ammunition.
Luigi said you'd need a piece, so go round the back of the shop.
Out of stock. No nie.
I left you a 9 in the yard.
Out of stock. Co? Co? Ups. Co ja mam tu zrobić? Czemu out of stock? Co ja mam tu zrobić, przepraszam, żeby wziąć tą broń?
You want a license to...
Ja, bo tam jest ten koleś, którego mam zabić. Podejdziemy po prostu do niego.
Au! Wstawaj, gnoju. O nie! Zabili mnie! O shit! O shit, jaki fail! Ale kuźwa, dlaczego nie mogłem tam tej broni wziąć? Ja nie kminie, kurde. Dobra, bla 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 bla. Wiem o tym. Spieprzać! Nie lubię. W San Andreas dokładnie to samo. You will lose your bla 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 and the mission you were will be failed. Coś tam, coś tam. I pojechała karetka. Wiem. Zawsze tak jest, że za pierwszym razem. Zawsze za pierwszym razem, jak się jest na przykład na komisariacie albo w szpitalu, a się w tych grach od trójki. No to tłumaczy, że coś tam, że szpital, że to, że tamto. Nie, chciałem do ludzi grać. Hammerem. Patriot. San Andreas też jest Patriot. Tutaj widzę, samochody się bardzo podobnie nazywają do siebie. Jeszcze będę musiał obczaić Vice City. Najśmieszniej będzie kuźwa. Dobra, muszę stąd wyjść. Śmieszniej będzie z San Andreas, bo ja w tą grę przegrałem około 120 godzin. A ja potrafię po prostu na pamięć tam wszystko robić. O Jezu. Dobra. Tym razem nie failujemy, tylko musimy iść do Ammunition i jak coś tam będzie mówił, to muszę przeczytać. Dobra, wiem. Zamknij się. Spierdzielaj. Ło! Idźmy.
Luigi said you'd need a piece, so go round the back of the shop. I left you a 9 in the yard.
Aha. O to mu chodziło. Dobra, już wiem. Chciałem iść od tyłu, żeby mi dał lewą broń. Aha, już mi dał. No, super. Zawsze coś, nie? No, przesuń się, gnoję się. Maska nam za chwilę odpadnie. Ech, no, trzeba znaleźć tego... Trzeba znaleźć teraz tamtego gnoja. Wybaczcie, musiałem sobie poprawić słuchawki. Dobra, jedziemy. Gdzie ten ćwok pojechał? Dobra, jest.
To dopiero jest iście gangsterskie. Wysiadaj, kurwa! Dup, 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 dup. Mam shotguna nawet teraz już. Weźmy sobie zajebisty samochodzik. Dzium, dzium, dzium. Diablo Stallion! The pistol is now in stock at Ammunition. To dobrze. A ten samochód ja sobie wezmę go na razie. Wow! Insane stunt bonus! <laughs> O kuźwa, jaki wślizg. Ale nie, O nie, no i straciłem samochodzik. No już pamiętam, była metoda nawet... Cześć, dziwko. Kurde. Nie wyszło. Mam Uzi, mam shotguna, ja pierdolę. A jak tu mam przycelować? Nie mogę? <laughs> No nie, mam już gwiazdkę. Zaczęło padać? Dobra, muszę porwać jakiś samochód. Dobra, tu jest coś. Bierę samochód, idę zapisać, bo mam gwiazdkę. Jedźmy. W San Andreas było coś takiego, że potrafiłem, nie wiem, dojechać czasem samochodem uszkodzonym strasznie do swojego garażu, bo chciałem go mieć. I takim strasznie uszkodzonym samochodem dojeżdżałem, on się zaczynał palić. Nawet do tego stopnia, że mi na przykład wybuchł, a ja go później wepchałem do garażu, tylko ważne, żeby stał nie na dachu, tylko normalnie. I ja go byłem w stanie wepchnąć do garażu, przesuwając go, otwierał się garaż, był nowy. To jest śmieszne. Dobra. Siadaj. Zapisuj. Tutaj, okej.